No dobra, siemanko widzowie. Dzisiaj w kolejnym odcinku będziemy testować rogale świętomarcińskie. Dokładnie tak. Kupiłem trzy różne rogale z trzech różnych, jak to się tam wabi, piekarni czy chuj wie co. Jednego kupiłem z Putki. Ten kosztował około 13 zł chyba, ale nie dostałem paragonu, tylko potwierdzenie z karty, więc dokładnie nie pamiętam. Chyba około 13 zł. Kupiłem z galerii wypieków, on kosztował niecałe 10 zł. I kupiłem jeszcze dwa takie małe z grzybków. Ten mały kosztował, one były na wagę, około 3 zł za jedną sztukę. Ogólnie to już je jadłem. Znaczy jednego zjadłem i z grzybków, ugryzłem ten z galerii wypieków oraz też zjadłem część z tego z Putki i wiem, który już jest najlepszy i który najgorszy. Ale w sumie do tego się wszystko dojdzie. Zobaczmy z tego z Putki. No już tutaj dużo nie zostało, bo już jest nadgryziony i zjedzony. Ale zobaczmy, jaki będzie w smaku. <clears throat> Ogólnie to on ma rodzynki. A ja nie za bardzo przypadam za rodzynkami w wypiekach. <clears throat> Po drugie, mało że był najdroższy, to jeszcze dodatkowo smakuje, jakby trochę przeleżał. I jest taki, powiedziałbym, że trochę zeschnięty. Więc ma rodzynki, jest trochę zeschnięty i smakuje tak, powiedzmy, poprawnie, ale takie 2 na 10. Taki ok. Wezmę teraz, spróbuję z galerii wypieków. Ten mam prawie cały, więc mogę pokazać nawet, jak wygląda. Wygląda tak. Więc jest ładny. Także wiecie. Dobra, spróbujmy go.
I w tym czuć w ogóle tą polewę. Tu w ogóle nie było jakby czuć polewy w tym putce. W galerii wypieków czuć, że ma jakąś polewę. Ma też inny środek. Wyraźnie. Ten rzeczywiście miał orzechowe nadzienie. Ten z galerii wypieków ma bardziej makowe. Ale ten jednak jest taki bardziej odświeżający, że tak powiem. Orzeźwiający i mniej ciężki. Można ich zjeść więcej. Jest też słodszy wyraźnie przez tą polewę. I też dodatkowo jeszcze był tańszy i jest miększy, bardziej świeży niż ten z putki. Dobra, zobaczmy jeszcze ostatniego z grzybków. Wygląda tak, on ma polewę już największą z tych wszystkich trzech, ale też no, jest najmniejszy. Niestety nie było dużych. Dobra, zobaczymy. Polewa jest trochę zaschnięta, ale w środku nie jest tak zaschnięty jak ten z putki. Ale wydaje się jednak troszeczkę twardszy niż ten z galerii wypieków. Chociaż jest najsłodszy z tych trzech. Najsłodszy jednak najbardziej mi smakuje. Nie ma takiego typowego nadzienia. W tych dwóch to nadzienie jest jednak bardzo wyczuwalne. W tym ja nie do końca czuję nadzienie. To nadzienie jest tak jakby w cieście. Jakby całe ciasto było nadzieniem.
On też zupełnie inaczej wygląda. To będzie widać w kamerze. Że tutaj nie widać w ogóle, że miał coś nadzienia. To czarne to jest puste, nie nadzienie. Ale jest za to najsłodszy i chyba najmniej by można było go tak swobodnie jeść. Jest tam. No ten w środku wygląda tak. Widać wyraźnie nadzienie. Tu gdzieś ciemniej. <clears throat> No jeśli chodzi o ten ostatni Putki, a raczej pierwszy, no to tu też wyraźnie widać nadzienie. O. Też wyraźnie widać bardzo dużo nadzienia. Ale jakby miał je uszeregować. Dobra. Miałbym powiedzieć, który mi najbardziej smakuje, który najmniej. Powiedziałbym, że najmniej mi smakuje z Putki. Potem w zależności od tego, na jakie potrzeby bym chciał jeść, to myślę, że raczej później na drugim miejscu by była Galeria Wypieków, na pierwszym miejscu jednak ten malutki. Chyba że chciałbym jeść ich dużo, no to myślę, że Galeria Wypieków byłaby na pierwszym miejscu. Jakbym chciał na przykład jeść przez cały dzień, no to myślę, że Galeria Wypieków miałaby najlepsze. Jeżeli chodzi o stosunek ceny do jakości, no to chyba Galeria Wypieków jednak. Bo tu był najtańszy. Kosztował 9,80. 9,80, a jednak ważył więcej niż ten z Putki. Ten z Putki ważył tyle samo, a ważył 11 zł. Te są porównywalne cenowo, więc pewnie jakby ważyły tyle co z Putki, to by ważyły też te 13 zł. Znaczy to by kosztowały te malutkie. No ale że są malutkie, no to kosztowało około 3 zł za jedną sztukę. Więc cenowo też są dobre, ale nie tak dobre, jakby miał ocenić, jeżeli chodzi o cena do jakości. Dobra. No to chyba tyle, no. Dzięki. I pamiętajcie, subujcie, lajkujcie i komentujcie. Elo!